Dzień dobry. W tej lekcji przedstawię sposób zadawania wartości z czujnika analogowego, czyli jak wykorzystać symulator PLCsim, aby zasymulować czujnik analogowy. Jak wiemy, po uruchomieniu symulatora PLCsim musimy stworzyć projekt, aby móc zadawać sygnały cyfrowe, aby móc zasymulować wciśnięcie przycisku na przykład. I to, jak wiemy z poprzednich lekcji, była lekcja odnośnie właśnie tematu zadawania wejść. W tym samym miejscu można też zadać wartość sygnału analogowego. Czyli to robimy właśnie w projekcie symulatora PLCsim. Musimy przejść do Device Configuration, tak jak tutaj zostało zaznaczone le-, z lewej strony w drzewie projektu PLCsim. W Device Configuration z prawej strony mamy obszar roboczy. No i widzimy zakładkę z prawej strony adres. Oczywiście te zakładki, te okna można przesuwać. U Ciebie może wyglądać to inaczej, więc po prostu trzeba myszką poprzesuwać, aby wyglądało to w ten sposób. Czyli jeżeli będzie przygotowany projekt w środowisku T I A Portal, zostanie stworzona nazwa symboliczna, tak jak widziałeś to w poprzedniej lekcji. Przygotowałem nazwę symboliczną A I Channel zero o adresie I W sześćdziesiąt cztery i ten projekt uruchomiłem na symulatorze PLCsim. Stworzyłem nowy projekt, tak jak tutaj widzimy, projekt First Project podkreśnik A I. No i przechodząc do konfiguracji sprzętowej, w zakładce adres właśnie pojawia mi się nazwa symboliczna dla kanału zero, zerowego. No i tutaj, jak wskazuje zielona strzałka w kolumnie Monitor Modify Value, po prostu ręcznie z klawiatury musimy wpisać wartość cyfrową sygnału analogowego. Czyli tutaj zadajemy już jakby po tej stronie pamięci sterownika P L C. Nie wpisujemy voltów, na przykład siedem kropka pięć voltów, tylko wpisujemy wartość już w postaci cyfrowej. Więc można mieć sobie z boku Karteczkę przeliczającą, na przykład pokazującą, że jeden wolt to jest tyle, dwa to jest tyle. Jak to przeliczać, to jeszcze o tym będzie oddzielna lekcja, ale tak jak mówiłem, można to zrobić z proporcji. Więc tutaj dla przykładu wpisałem wartość dwadzieścia tysięcy siedemset trzydzieści sześć. Ta wartość już będzie w T I A Portal. Czyli jak w T I A Portal przejdziemy do podglądu, do tablicy P L C Tags, tam gdzie ta nazwa symboliczna została stworzona, włączymy okularki, no to zobaczymy właśnie na podglądzie kolumnę Monitor Value i tutaj będziemy widzieli dokładnie tą wartość, którą wprowadziliśmy po stronie symulatora PLCsim. Czyli widzimy dwadzieścia tysięcy siedemset trzydzieści sześć. Czyli to jest właśnie wartość cyfrowa i jak popatrzymy na tabelkę poniżej, w kolumnie Units mamy właśnie tą wartość dwadzieścia siedem tysięcy siedemset trzydzieści sześć, czyli to jest siedem i pół wolta. Więc w ten sposób można symulować sygnały analogowe z wykorzystaniem sterownika P L C Sim, czyli wirtualnego sterownika. Więc zadawanie sygnałów analogowych jest proste. Wystarczy wpisać tylko wartość cyfrową i już te informacje są po stronie projektów T I A Portal i już można pisać program, który będzie te wartości odpowiednio wykorzystywał. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.